Podróż zaczyna się od tak zwanego zdarzenia regulacyjnego, które jest definiowane w BMR, właśnie w rozdziale 4a, i to mogą być różne zdarzenia. To może być to, że KNF wydaje oświadczenie o utracie reprezentatywności wskaźnika. GPW Benchmark może wydać podobne oświadczenie. GPW Benchmark albo KNF wydaje oświadczenie, że GPW Benchmark rozpocznie uporządkowaną likwidację wskaźnika, albo na koniec KNF wyda oświadczenie, że wycofuje albo zawiesza zezwolenie na opracowywanie wskaźnika. Czyli to jakby zaczyna ten cały proces jakby zamiany, który prowadzi do uchwalenia czy do publikacji rozporządzenia. Z tym, że jeszcze powiem, że jakby to zdarzenie nie zostało jeszcze określone. Z tego co wiem, trwają dyskusje, w jaki sposób ten proces ma się zacząć, jaka będzie podstawa takiego oświadczenia. Później w tej procedurze, o której mówiłem wcześniej, ma nastąpić publikacja rozporządzenia ministra finansów i wtedy, tak jak tutaj piszemy, te zamienniki wyznaczone zgodnie z paragrafem 3 zastępują wszystkie odniesienia do wskaźnika. Czyli ta zmiana ma, tak jak powiedziałem, dotyczyć wszystkich instrumentów. No ale tak nie musi być. I może cofnąć się krok wstecz warto i po pierwsze sprawdzić, co każdy z Państwa ma w swojej dokumentacji. Przede wszystkim, czy w ogóle ma tak zwane klauzule awaryjne, bo NBR prowadziła badania, że bodajże w połowie instrumentów finansowych, które były przedmiotem tego badania, nie było klauzul awaryjnych. Jeżeli klauzule awaryjne są, to czy one są odpowiednie, czyli przewidują trwały zamiennik? Na przykład nieodpowiednie klauzule będą takie, które odwołują się do banków referencyjnych, które miały podawać WIBOR. Albo nieodpowiednią klauzulą byłaby taka, która by się odwoływała do ostatnio kwotowanego wskaźnika.
Wydaje się, że takie klauzule, które pojawiają się bardzo często w umowach, one nie miały na celu przeprowadzenie czy jakby dokonanie zmiany WIBOR-u, tylko były nakierowane na chwilowe zaprzestanie publikacji, więc nie można uznać takich klauzul za awaryjne. Kiedy stwierdzimy, że są odpowiednie, no to też warto zobaczyć, jak one są ustrukturyzowane, kiedy zamiana następuje w życie, czy po wydaniu już takiego oświadczenia o utracie reprezentatywności, czy dopiero wtedy, kiedy ten wskaźnik przestanie być kwotowany, bo to, jak wiemy, rozporządzenie prawdopodobnie będzie przeprowadzać tą zmianę czy zamianę pod koniec 2024 roku. I jak już stwierdzimy, czy mamy takie klauzule i czy one są odpowiednie i kiedy wchodzą w życie, no to pewnie warto się zastanowić, czy nawet mając te klauzule, warto czekać, bo będziemy czekać na tą zamianę, ale tak naprawdę jeszcze nie wiemy do końca na co. Wiemy, że będzie to WIRON, ale nie wiemy, w jakiej metodologii. Więc może warto się zastanowić, czy chcemy no, przyjąć taki wskaźnik, który nam będzie pasował. To może być także stopa stała, bo to zastąpienie jakby dotyczy umów, które albo nie mają klauzuli awaryjnej, albo jest nieodpowiednia i jeżeli strony nic nie zrobią, ale jeżeli podejmą działania wcześniej, no to mogą sobie zmienić umowę w taki sposób, w jaki będą uważały za to za stosowne. Oczywiście łatwo to powiedzieć, jeżeli mówimy o kredytach dla przedsiębiorstw, szczególnie bilateralnych. Jeżeli mówimy o kredytach hipotecznych, no to mówimy o tysiącach zmian i to nie będzie takie łatwe. Jeżeli chodzi z kolei o obligacje, no to zmiana warunków emisji obligacji też może nie być łatwa. Jeżeli Państwa warunki emisji obligacji wskazują na możliwość powołania zgromadzenia obligatariuszy i takie obligacje są wprowadzone na rynek, na przykład na Catalyst, to żeby dokonać takiej zmiany, a jest to zmiana kwalifikowana, będzie trzeba uzyskać 100% głosów za taką zmianą, co może być trudne. Jeżeli Państwo nie mają w warunkach emisji możliwości powołania zgromadzenia obligatariuszy, no to taka zmiana powinna nastąpić poprzez po prostu dogadanie się z każdym obligatariuszem. Innym sposobem jakby zmiany może być także oparcie się o dokumentację ISDA, której jakby architektura pozwala na dokonanie takiej zmiany poprzez przystąpienie do Benchmark Protocol i wtedy takie zmiany nastąpią w stosunku do wszystkich umów, które także są, przepraszam, do wszystkich stron, które są także stroną Benchmark Protocol. Z kolei Benchmark Supplement jakby wprowadza te nowe wskaźniki i ułatwia ich stosowanie na przyszłość. Także no, reasumując, wydaje się, że taką wskazówką dla tych, którzy nie wiedzą, co robić, no to to jest na pewno popatrzenie na dotychczasową dokumentację, zobaczenie, czy właśnie ona odpowiada na pytanie, co się stanie w przypadku wprowadzenia WIRON-u, czy trzeba opierać się na klauzulach, czy właśnie dokonać takiej decyzji samemu, oczywiście w porozumieniu z drugą stroną umowy, czy czekać na rozporządzenie ministra finansów.